Oto właśnie co się dzieje z pianką, jeżeli ją spalisz albo dobrze przy-, przypieczesz. Zobacz, to jest słabo przypieczona, w ogóle przypieczona, to jest delikatnie przypieczona pianka. Tak prawie, że idealnie, tak fajnie schodzi i jest taka mięciutka w środku. Tutaj jest już przyrumieniona i też zobacz, ta, ta powłoka, ta skorupa schodzi, jest takie miękkie. I teraz idealnie usmażona pianka. Moim zdaniem to jest idealnie, chociaż następny poziom może też Cię zaciekawić. Tutaj bardzo dużo zeszło już tego. To też jest dobrze przypieczona pianka. Pamiętaj, żeby nie spalić pianki, bo jak spalisz piankę, to będzie zaraz taki efekt, który się pojawi. Coraz więcej odchodzi tej skorupy. Im więcej spalisz, tym więcej odejdzie i zobacz, tu już jest lekko przypieczona. Tak jak nie powinno. Ej, tutaj dużo zostało w sumie tego. Okej, ta pianka już nie wygląda zbyt dobrze, ale nadal to jest satysfakcjonujące bardzo. I teraz spalona piana. Zobacz, jak ona chrupie. W środku zostało sporo nawet tej pianki, ale ta już jest hajcowana i normalnie nic z niej nie zostało.